Dzisiaj tak nietypowo. Zapytamy, jaka to, jaka to, jaka to melodia. Zapytamy naszego go, gościa. Za, za chwilę przedstawię, ale najpierw zapytamy, jaka to melodia?
Na holi, na holi. To hymn Stowarzyszenia Sztuka Teatr, ale yy, najbardziej znany jest jako hymn bielskiej zadymki jazzowej.
Zawsze Bielska Zadymka Jazzowa za, zaczyna się właśnie od tego, od, od, tej, od, tej, od tej melodii granych w, w, różnych, w różnych już, już składach. Tak samo będzie w tym roku?
Yy, no, pracujemy nad tym. Yy, yy, chyba tak, tak. No, trzeba się tradycji trzymać i, i, i ten motyw towarzyszy nam od ponad dwudziestu lat. W ogóle przywędrował do nas razem z Łukaszem i Pawłem Golcami, bo to oni zaproponowali ten utwór. Byli w trakcie nagrywania swojej pierwszej płyty i tam się właśnie pojawił ten, ten motyw takiej ludowej pieśni z Beskidów. Oni świetnie to zaaranżowali na trąbkę i, i puzon i to tak powstały ich Myślenice. O tak, tak, taka była wersja tego utworu. Nam się to bardzo spodobało, no i towarzyszy nam już od tych ponad dwudziestu lat, a jest to element taki właśnie łączący nasz folklor, czyli to, skąd my jesteśmy, z jazzem.
No, no właśnie, pytam się, jak, jak tegoroczna zadymka, a już mamy maj, już mamy maj, a, za, a zadymki wciąż nie ma. Przyzwyczailiśmy się, że to mniej więcej okolice, okolice lutego.
No była, była już pierwsza odsłona, odsłona zadymki i to nawet muszę powiedzieć, że mam zdjęcia, ponieważ czwartego marca przed koncertem Brada Mehldau w Cavatinie y, zrobiła się prawdziwa zadymka i y, padał śnieg, y, był wiatr, czyli wszystko było już. Y, ale tamten koncert był tylko zapowiedzią, zapowiedzią tego głównego, y, głównej części festiwalu, która odbywać się będzie w czerwcu.
W czerwcu i trochę inny festiwal, trochę inny festiwal, trochę inne miejsca niż do tego. Przyzwyczailiśmy się do klubu Klimat. Już wypro, wyprowadzamy, wyprowadzamy się.
A nie, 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 <laughs> nie, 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 wręcz przeciwnie, wracamy do klubu Klimat. W tym roku po tych wszystkich zajściach pandemicznych, po ubiegłorocznym festiwalu, na potrzeby którego budowaliśmy ten specjalny, olbrzymi namiot w, na terenach zjadu pod Szyndzielnią, W tym roku no, mamy już nową salę koncertową Cavatina Hall, więc ciężko było jakby nie skorzystać z dobrodziejstw tego nowego obiektu w Bielsku-Białej. Więc czwartego marca to było takie otwarcie i zapoznanie się z Cavatiną zadymkowe, a w tej chwili no, chcemy, żeby to była nasza główna sala koncertowa, więc nowość Cavatina, ale równocześnie festiwal wraca w swoje stare, sprawdzone miejsca. Zaczyna się trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią w kopalni Guido w Zabrzu, później na następny dzień zawita w sali Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach. Potem wracamy do Bielska, już zostaniemy w Bielsku, ale będzie Klub Klimat i taka klubowa noc Warszawa, Paryż szalona w piątkowa. Tradycyjnie zapraszam, bo, bo, bo będzie się bardzo dużo działo. Będzie Szyndzielnia, wyjedziemy na Szyndzielnię w noc świętojańską. No i będzie od ubiegłego roku, ubiegłego roku uruchomiliśmy scenę na rynku i chcemy to podtrzymać. Będą duże, spektakularne wydarzenia na rynku w sobotę i w niedzielę. Także będzie się działo bardzo, bardzo dużo i Zadymka wraca na swoje ustalone tory.
I tak pod, pod takim hasłem etno-jazz będzie się wszystko odbywać, tak?
Trochę tak. Wymyśliliśmy sobie, że w tej trudnej sytuacji, która nas otacza po, w okresie jakby popandemicznym, w okresie, kiedy, kiedy no wszyscy przeżywamy to, co się dzieje za wschodnią granicą. Zastanawialiśmy się w ogóle, jaki powinien być ten festiwal. Czy, czy czego powinien jakby, co powinien mówić, manifestować albo nie manifestować, czy w jakim kierunku powinien zmierzać. I doszliśmy do wniosku, że, że w, w, w takich sytuacjach zagrożenia, w takich sytuacjach trudnych zawsze wraca się do korzeni. Wraca się do tego, co leży jakby u podstaw człowieczeństwa, do kontaktu międzyludzkiego, tego pierwotnego, prawdziwego, do tych prawdziwych wartości. I doszliśmy do wniosku, że, że to właśnie wszystko jest na początku, czyli wracamy do źródeł. I taki kierunek żeśmy sobie obrali. Ten festiwal jest skomponowany w ten sposób, że zaczyna się od muzyki bardzo współczesnej i od refleksji nad tą sytuacją światową, ale refleksji muzycznej w wykonaniu San Francisco Jazz Collective, no, zespołu gwiazd amerykańskiej współczesnej sceny jazzowej.
Zespół dziewięcioosobowy z udziałem Chrisa Pottera, Davida Sancheza, Gretchen Parlato. To są w tej chwili takie najbardziej gorące, najbardziej twórcze nazwiska amerykańskiej sceny jazzowej. Więc od nich zaczynamy, a potem jakby wracamy do źródeł powoli, powoli, poprzez muzykę afrokubańską, aż wreszcie e, wracamy do Afryki, do plemienia Yoruba, do, do...
Na Szyndzielni, tak?
Nie, nie, to już będzie finał na rynku, finał na rynku dwudziestego szóstego, ale na Szyndzielni też będą elementy muzyki transowej, Hizbut Jam, świetna ekipa takich muzyków polskich i afrykańskich, tak, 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 tak.
Rafał, Rafał Rogiński i, i, i przyjaciele z Afryki i Polski.
<laughs> Tak. Tak, także ten festiwal będzie bardzo mm, ukierunkowany właśnie na ten... A, no bo nie mogę nie wspomnieć, no, będzie Merlin Mazur, fantastyczna perkusjonalistka, jedyna kobieta ze składów Milesa Davisa. Ona stworzyła ostatnio taki świetny projekt pod tytułem Szamania, do którego zaprosiła same kobiety. Czyli jest to taki żeński zespół muzyczek pochodzących ze Skandynawii. To jest Dania, Szwecja, Norwegia i one grają muzykę. <clears throat> To nie jest e, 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 tylko i wyłącznie ta kobieca strona jazzu, bo to jest jakby powrót do tych pierwotnych relacji i do tych pierwotnych funkcji, jakie pełniła muzyka właśnie w relacjach między, międzyludzkich, czyli szamania.
Właśnie te północne rejony kojarzą się z, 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 szama, z szamanizmem.
Tak, tak.
A tak sobie pomyślałem, że właściwie jazz to jest ta, tak, tak ogół, szeroko pojęty jazz, to jest, jest folkowa muzyka od, od, od zarania, zarania dziejów.
<laughs> Oczywiście. Wywodzi się z muzyki właśnie niezwykle rytmicznej, tanecznej, więc wracamy, wracamy do tego i myślę, że to będzie też taki, założyliśmy sobie, że to będzie takie, taka odrobina słońca w, w tej naszej rzeczywistości szarej, ponurej, pochmurnej. I ten promyk słońca, nadziei chcieliśmy również przesłać do naszych przyjaciół za wschodnią granicę. My od lat współpracujemy z Leopolis Jazz Fest, świetnego festiwalu, który umiejscowiony jest we Lwowie. Tam mamy bardzo wielu przyjaciół i Wspólnie organizowaliśmy ostatnie też edycje festiwalu, bo i Wynton Marsalis, i Chris Botti na przykład w ubiegłym roku był kontraktowany przez nas wspólnie. Przy, ci muzycy przy, przylecieli najpierw na zadymkę do Bielska, a potem jechali do Lwowa. I tak miało być w tym roku. I Al Di Meola, i Chucho Valdés, i Paquito de Rivera mieli od nas pojechać do Lwowa. Niestety ten festiwal się we Lwowie nie odbędzie, ale postanowiliśmy zrobić taki gest wspólnie właśnie z tymi muzykami i agencjami amerykańskimi i będziemy streamować te koncerty dla publiczności Leopolis Jazz, czyli prześlemy ten promyk nadziei, radości na Ukrainę za pośrednictwem internetu.
Tak, tak, sobie, tak sobie pomyślałem, że organizowanie festiwali to też jest związane ze sztuką improwizacji, bo trzeba się dopasować do różnych sytuacji. Niedawno nie wyobrażaliśmy sobie, że zadymka jazzowa będzie się odbywać latem.
No, <laughs> tak, improwizacja to jest jakby też polega na tym, że się wsłuchuje w partnera, w otoczenie, w to wszystko, co się dzieje dookoła i, i na tym chyba polega dobra improwizacja, że szuka się takiego jakiegoś wspólnego języka i współbrzmienia. W związku z tym, jeżeli świat staje, to ciężko pędzić dalej. Jeżeli są jakieś restrykcje pandemiczne, jakieś sytuacje trudne, ograniczenia, jeżeli chodzi o liczbę na przykład publiczności, no to trzeba się do tego dostosować. I stąd też pomysł w ubiegłym roku, żeby wybudować ten wielki namiot, a ten wielki namiot budowaliśmy na dwa tysiące osób i wstawialiśmy tam dwa tysiące krzesełek, ale po co? Po to, żeby móc wpuścić tysiąc osób i zachować co drugie wolne. To jest jakby takie <laughs> no, paranoja troszeczkę e, związana z przepisami, ale, ale dało się, zrobiliśmy to. E, festiwal się odbył. E, więc e, no, jest to trudne, aczkolwiek też jest to swego rodzaju wyzwanie. E, czy damy sobie radę? Czy jeżeli na przykład kolejka na Szyndzielnię miała awarię, to czy jesteśmy w stanie zrobić coś równie ciekawego i fajnego, żeby publiczność nie oddała biletów, tylko poszła za nami? Wymyśliliśmy na przykład Magórkę i wszyscy byli zachwyceni tym wyjazdem. W związku z tym no, improwizujemy. Jazz to muzyka improwizacji. Ja myślę, że robienie takiej dużej imprezy to, to też duża doza improwizacji, aczkolwiek świetnie przygotowanej.
Dobrze przygotowana improwizacja w tym roku w, w drugiej połowie czerwca w Bielsku Białej i także na, na Śląsku. Może O, opowiedzmy, co, co będziemy mogli, czego będziemy mogli słuchać?
No to zaczynamy. dwudziestego czerwca, poniedziałek, godzina szesnasta, spotykamy się w Katowicach w sali koncertowej Polskiego Radia Katowice, gdzie odbędą się przesłuchania finału konkursu naszego festiwalu. W tym roku nowość, przewodniczącym jury będzie Michał Urbaniak konkursowego. Potem wieczorem zjeżdżamy trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię i zapraszamy na koncert w kopalni. A co będzie w kopalni? Błoto. Błoto, czyli <laughs> emanacja zespołu E A P S, nowa, nowy projekt muzyków właśnie wywodzących się z tej grupy.
Wy, wycofujemy się z węgla i w kopalniach tylko błoto będzie teraz.
Tak, tak, podajemy błoto. <laughs> Zapraszamy, to będzie fantastyczna przygoda jak zwykle, podziemna. Na następny dzień wracamy z powrotem do Katowic o godzinie osiemnastej, Kinoteatr Rialto i przedpremierowy pokaz Jazz Outsider, film dokumentalny w reżyserii Janusza Majewskiego. Z udziałem, mamy nadzieję, bo wstępnie nam potwierdził obecność sam reżyser i Michał Urbaniak, który bierze udział również w tym filmie. Także będzie takie spotkanie po, po projekcji. No i potem zapraszamy do sali koncertowej Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach na koncert gwiazdorskiej formacji amerykańskich muzyków wywodzących się z San Francisco, to znaczy zespół wywodzi się z San Francisco, e, muzycy z całych Stanów Zjednoczonych. E, S F Jazz Collective, najnowszy e, program, e, który jest refleksją na temat sytuacji no, otaczającej nas światowej. W kompozycję dziewięciu muzyków, znakomitych muzyków pod wodzą Chrisa Pottera, który jest dyrektorem artystycznym tego przedsięwzięcia, ale z udziałem takich sław jak David Sanchez czy Gretchen Parlato, znana naszej zadymkowej już publiczności. Także fantastyczna, niezwykle współczesna, jeżeli chodzi o stylistykę jazzową, analiza otaczającego nas świata i refleksja nad nim. Czyli Katowice, no i na następny dzień, dwudziestego drugiego, przenosimy się już do Bielska Białej i zostajemy do niedzieli. Rozpoczynamy, to będzie też taki swoisty manifest tego festiwalu. Merlin Mazur, wybitna perkusjonalistka, która no, słynna jest między innymi z tego, że brała udział w nagraniach jako jedyna kobieta w nagraniach i trasach koncertowych Milesa Davisa. Po przerwie w tej Scenerii pojawi się dziesięcioosobowa formacja męska, czyli Piotr Damasiewicz i Power of the Horns, fantastyczna grupa wywodząca się no, ze znakomitych polskich muzyków średniego pokolenia, takich też najbardziej twórczych, takich jak no, ze stajni E C M-u, Obara, nasz laureat naszego konkursu, czy, czy Dominik Wania, również z nami bardzo związany, Piotr Damasiewicz i co ważne, tytuł tego przedsięwzięcia Polska. Będzie to no, taki krzyk Piotra Damasiewicza. Myślę, że świetna płyta wydana cztery lata temu. Bardzo rzadko jest grana, ponieważ no, to jest duży skład, duży zespół i, i to jest taka, taki projekt bardzo festiwalowy. I poprosiłem Piotra Damasiewicza o to, żeby był taki akcent finałowy, nowy w tej płycie, znaczy w tym programie, bo, bo płyta już jest jakby zamknięta i będzie. Jako że chcieliśmy jakoś no, pewien zrobić taki ukłon w stronę Ukrainy, a muzycy mężczyźni tworzący zespoły ukraińskie no, są w tej chwili w, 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 no, u siebie na froncie, bronią ojczyzny, ale są w Polsce kobiety i znaleźliśmy trzyosobowy zespół wokalny młodych, pięknych Ukrainek, które Piotr zaprosił i wystąpią w takim premierowym, ostatnim utworze poświęconym właśnie wolności Ukrainie. No, będzie to premiera tego wieczoru.
Piotr Damasiewicz już stał się taką sztandarową postacią Zadymki. W zeszłym roku z Góralami, tym, tym razem z, z now, w nowym ciekawym projekcie.
Piotr w ogóle um, związał się z naszym stowarzyszeniem i dostał też taką w tym roku poważną rolę, jeżeli chodzi o, o ten festiwal. Jest, no, pełni rolę takiego może trochę muzyka rezydenta, autora części programu, szczególnie tego programu polskiego, młodego, nowego jazzu, z elementami etnicznymi, bo to są jego przyjaciele i, i to jest taki nowy powiew. Staramy się, żeby zadymka też wychodziła z takich stereotypowych ram, żeby się otwierała na wrażliwość innych twórców. I, i Piotr jest właśnie takim nowym tchnieniem, nowym nowym obliczem tego festiwalu i stąd też ten festiwal w dużej mierze jest taki etniczny. Następny dzień, aha, jeszcze w ten sam dzień, bo, bo zacząłem o kobietam, o kobietach, nie metrum.
Pewnie metrum.
Tym razem po raz pierwszy, wychodząc jakby na, na, naprzeciw te, tych dokonań i roli, jaką pełni takie no, roli kulturotwórczej w naszym mieście, jakie pełni od już dłuższego czasu klubo kawiarnia Akwarium, to właśnie tam postanowiliśmy zorganizować kilka imprez i tam będzie koncert Natalii Kordiak, znakomitej wokalistki, też nowa twarz wokalistyki jazzowej polskiej z Krakowa ze swoim zespołem, a więc już w nocy, bo po godzinie dwudziestej drugiej zapraszamy do klubu kawiarni Akwarium. Tam wstęp wolny, przyjdźcie posłuchać, przyjdźcie, o, przyjdźcie posłuchać Natalii Kordiak do Akwarium. No i następny dzień to Noc Świętojańska, tradycyjna, dwudziestego trzeciego i tutaj chcieliśmy wrócić też do takiego kultowego miejsca, jakim jest schronisko na Szyndzielni, a więc wywozimy na Szyndzielnię naszych gości festiwalowych. Aha, ale zanim to nastąpi, jeszcze właśnie w tej klubokawiarni Akwarium o godzinie siedemnastej trzydzieści będzie premiera, koncert naszej najnowszej formacji wywodzącej się z Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Bielsku-Białej. Zespół nazywa się fifty fifty i ten koncert jakby zapowiedział Łukasz Golec, bo zadzwonił do mnie i powiedział: słuchaj, u mnie w domu odbywają się próby, powstaje nowa, zupełnie nowa formacja, musisz ich posłuchać, a może by zagrali na zadymce. Posłuchałem, zaprosiliśmy. Będzie to koncert w ramach festiwalowej sceny promocji. No i wracając na Szyndzielnię. Dwa koncerty na Szyndzielni tym razem. Wyjeżdżamy później, tak aby to była noc świętojańska, a noc kojarzy się z północą, a więc będziemy chcieli dotrwać na Szyndzielni co najmniej do zero trzydzieści, bo później będziemy zjeżdżali do, do centrum miasta. A w schronisku zagrają dwa zespoły, Hizbut Jam i Rodziewicz Quartet. Dwa odmienne stylistycznie programy. Jeden tak, to taka element etniczny muzyki transowej, afrykańskiej, a drugi to typowy new jazz.
Z elektroniką.
Czyli będzie z elektroniką, tak, będzie. Myślę, że obydwa koncerty stylistycznie świetnie się wpasują w pejzaż, taki nocny pejzaż Beskidów, bo taki mieliśmy pomysł. Oczywiście przygotowujemy pewne niespodzianki związane z samą nocą świętojańską. Mam nadzieję, że będą wianki, et cetera, et cetera. Wracamy do Bielska Białej. Na następny dzień o osiemnastej rusza scena na rynku. O osiemnastej zapraszamy na koncert Big Bandu Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Bielsku Białej. Po czym o godzinie dziewiętnastej koncert no, mega gwiazdy naszej festiwalowej, czyli Al Di Meola ze swoim akustycznym trio w Cavatina Hall. Potem natychmiast biegniemy do klubu Klimat, gdzie zaczyna się właśnie noc klubowa Warszawa-Paryż. Dwie formacje, bardzo ciekawe. Jedna to Nerwy, muzycy filharmoniczni, chyba osiem czy dziewięć instrumentów dętych i do tego D J i elektronika. No a Electro Deluxe, charyzm-, charyzmatyczny wokal, e, takie no, totalny funk fusion, e, połączenie wszystkiego ze wszystkim, świetna zabawa na żywo, e, dynamiczna. E, potem mamy zapowiedziane jeszcze sety D J-skie, także w piątek będzie można w klubie Klimat spędzić e, całą noc, e, fa-, fantastycznie się bawiąc na parkiecie. No i sobota. Sobota już od godziny jedenastej, Hi-Fi Studio, ulica Cieszyńska, znane miejsce, gdzie salon sprzedaży sprzętu high-endowego Hi-Fi. Tam odbędzie się wzorem ubiegłego roku premiera, taki odsłuch premierowy płyty Depressed Lady, Mary Rumi i Jacek Namysłowski. To płyta, która będzie miała jakby tą podwójną premierę u nas na, na naszym festiwalu, mianowicie odsłuch u Karola i wieczorem o godzinie dziewiętnastej zapraszamy do Cavatina Hall na już premierę live materiału z tego, z tej płyty. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze zapraszamy do kino, do kina Helios w Sferze, gdzie odbędzie się też przedpremierowy pokaz filmu Jazz Outsider o godzinie siedemnastej.
No a wieczorem, no chyba największa atrakcja naszego festiwalu, wspaniały koncert dwóch mega gwiazd światowych, a razem kilkadziesiąt nagród Grammy, ikony jazzu wywodzące się z Kuby, Chucho Valdés i Paquito de Rivera. Ci muzycy poznali się sześćdziesiąt lat temu, jako, jako chłopcy jeszcze w Hawanie. Później wspólnie założyli zespół Irakere, który podbił świat. Przenieśli się do Stanów Zjednoczonych i nie grali ze sobą, nie nagrywali ze sobą przez czterdzieści lat ostatnich. I płyta, którą teraz nagrali, i trasa, którą, światowa trasa, którą rozpoczynają, jeden z pierwszych koncertów będzie właśnie u nas w Bielsku-Białej, nazywa się Ja też za tobą tęskniłem.
Będziemy mogli sprawdzić, czy po czterdziestu latach, jak to, jak to mówią muzycy, wciąż zażera między nimi.
<laughs> Oj, zażera, zażera. No, genialny pianista Chucho Valdés i, no, i wirtuoz saksofonu, klarnetu, Paquito de Rivera. No to, to są największe topowe nazwiska świata. I tych dwóch muzyków będzie pełniło również taką formę skróconej trochę, ale rezydencji podczas naszego festiwalu. Zostają na niedzielę, bo w niedzielę, a jeszcze zanim przejdziemy do niedzieli, bardzo ważny element nocy sobotniej. Po ich koncercie w Cavatina Hall przechodzimy na rynek, a na rynku czeka na nas Cubanos Reunion, czyli formacja połączonych sił polskich Kubańczyków z Jose Torresem, Reyem Ceballos, Joaquinem Sosą. Polscy Kubańczycy rezydujący w Polsce zrobili wspólny projekt specjalnie na nasze zamówienie. Zaprosiliśmy szkoły salsy z Bielska i nie tylko, więc chcemy, aby rynek, nasz bielski rynek przerodził się w wielki parkiet taneczny. Zapraszamy wszystkich miłośników salsy, przyjdźcie, bądźcie z nami, wielka salsoteka. Mamy zgodę do drugiej w nocy, także będzie się działo na rynku.
Nie za dużo tej muzyki? Czy, czy, czy człowiek jest w stanie słuchać tyle muzyki przez, przez tę zadymkę?
No ale, ale nie tylko słuchać, bo będzie mógł też na przykład przejść. Przejść się po, po naszym pięknym mieście, bo w niedzielę o godzinie piętnastej spod ratusza rusza, oczywiście muzycznie rusza, <laughs> tak, tak, Parada Nowoorleańska.
Parada, parada nowoorleańska, jak, jak, jak w zeszłym roku, tak?
No i mamy potwierdza, potwierdzoną obecność również naszych gwiazd Paquito i Chucho wezmą udział w naszej paradzie nowoorleańskiej, więc to będzie wielkie wydarzenie. Przejdziemy spod ratusza ulicą jedenastego listopada, Cechową, Na rondo Bielskiego Jazzu, pod Galerię Sfera i, i stamtąd Barlickiego przejściem podziemnym przez Z W M na rynek. Oczywiście będzie dużo muzyki, będzie orkiestra nasza miejska, formacja paradna, będzie, no, będą jeszcze różne inne niespodzianki na trasie. I idziemy na rynek, a na rynku Afryka. City Boom Boom i goście. Wielki finał tegorocznego festiwalu i jak zakładaliśmy sobie tak programowo, że to ma być taki powrót do, ko- do korzeni muzyki, do korzeni jazzu, to właśnie te korzenie jazzu zaprezentujemy na rynku. Będzie rytmicznie, radośnie, wesoło, tanecznie. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Bielska. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Bielska. Bądźcie z nami, nie tylko Bielska. Przyjeżdżajcie do nas, do Bielska Białej. W ogóle ten weekend od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego, a więc od Al Di Meoli do Parady Nowoorleańskiej i finału na rynku zapowiada się niezwykle atrakcyjnie. Jeżeli nie macie jeszcze zaplanowanego weekendu dwudziestego czwartego dwudziestego szóstego czerwca, przyjeżdżajcie do Bielska.
Na zadymkę jazzową, kolejną bielską zadymkę jazzową zapraszał Jerzy Batycki. Dziękuję bardzo za wizytę w, w studia.
Dziękuję bardzo serdecznie, no i dziękuję bardzo za ten prezent w postaci hymnu na Holi, na Holi. Muzyczny prezent.
Proszę bardzo.